trzy, dwa, jeden. Cześć, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was w kolejnym odcinku z serii Pociąg kontra Wszystko Challenge. Witam was w kolejnym odcinku z tej serii i dzisiaj, jak po tytule możecie zobaczyć, w sumie po miniaturce, bo w sumie tytuł zawsze jest taki sam, ale dzisiaj będziemy rozwalać pociągiem kostki siana. E, także dużo osób pisało, że taki komentarz, żeby kostki siana tym razem rozwalić, więc dzisiaj będziemy rozwalać kostki siana, więc e, jeszcze na początku powiem, że miłej niedzieli i tak dalej. E, spędźcie sobie tą niedzielę jak najlepiej. Jutro będzie odcinek z prawdziwego drwala, także sobie wbijajcie. E, no i co? E, oczywiście standardowo musimy przygotować do naszego eksperymentu, co się stanie. E, czy my oczywiście wiemy, co się stanie i jak to będzie wyglądać, ale e, oczywiście musimy standardowo przygotować. Postanowiłem też, że zawsze na początku, jak tutaj się przedstawiam i tak dalej, przy pociągu staję, to zawsze będę pokazywać, znaczy po prostu ustawiać rzecz, e, którą będziemy niszczyć koło pociągu, żeby po prostu już na początku wiedzieć e, i żeby to fajnie po prostu wyglądało. Także taki mały szczegół został wprowadzony, a ja idę teraz sobie stawiać te kostki siana, także my sobie lecimy. Dobra, tutaj jak widać już jedną kostkę położyłem, a w sumie to zrespiłem. E, I też chcę tego trochę więcej zrespić, bo pisaliście, żebym trochę więcej tego respił wszystkiego. Ogólnie to... Aha, dobra, to jest kostka e, słomy. Dobra, już mniejsza. Siana, słomy, to, to i tak to samo wygląda. Znaczy w sensie taki sam kształt i tak dalej, także e, to jest najważniejsze w sumie. I wielkość tego. I zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądać, także ja to sobie muszę porespić. Nie będę takich kupek res respić. Hm. Właśnie, nie mogę, to będzie trochę ciężko zrespić wszystko, bo... O nie, nie mam z tego podnoszenia. Dobra, chłopy mi pomogą jakieś tu. Dobra, muszę włączyć podnoszenie i sobie to w taki sposób wziąć. Oczywiście w realu bym takiego czegoś nie podniósł sam. E, bo to są czterotonowe te kostki. Dobra, pociąg nie jedzie, nie jedzie, bo on czasami się sam załącza i mi rozwala zazwyczaj, jak coś sobie robię, bo czasami sobie te eksperymenty robię poza odcinkami, samemu, dwa razy tak zrobiłem. Większy efekt po prostu zobaczyć, fajniejszy, bo sobie więcej wszystkiego nastawiłem, tak dalej. Nie, bo też tutaj zawsze jak coś ustawiam, to nie stawiam tego jakoś mega dużo. Wiadomo, dobra. Czy nie, nie mówię, że w taki sposób to będzie, bo tutaj ustawiam tak jakby jeden warstwę. Dobra, to wezmę po trzy albo cztery warstwy, tego w taki sposób ułożę i już. I będzie git. O tak o. Tak nie musi to tak jakoś ładnie być ułożone.
Yy, bo i tak to będzie <laughs> rozwalone. O, nawet sobie zrymowałem. Dobra. O, na taką długość mniej więcej. Nie no, w sumie trochę dłuższe, żartuję, no. Oczywiście za krótkie. Okej. Okay. I też zauważyłem też, że już coraz mniej osób ogląda tę serię, więc po prostu powoli zastanawiam się nad zakończeniem tej serii, bo ona się co prawda pojawia tam raz na dwa tygodnie, ale coraz mniej osób to ogląda, bo już wiadomo, co się oczywiście stanie, bo tak naprawdę bez sensu jest trochę ta seria, bo cały czas robimy to samo i cały czas jest taki sam efekt tego rozwalania, więc e, więc jest to trochę nudne i ta seria się nudzi i ja to taką świadomość mam, bo nie jest to już tak jak na początku, co prawda jest piąty odcinek dopiero, e, więc to nie jest dużo, ale, ale już po prostu wiadomo, już ta zachcianka na tą serię e, spadła, e, ale jeszcze parę odcinków na pewno z tego będzie, bo no, do nowego oczywiście farminga jeszcze daleko. No w nowym farmingu na pewno coś takiego jeszcze będziemy robić. E, tylko że będzie ta seria się po prostu pojawiać rzadziej, bo dwa tygodnie to jest jednak za często jak na taką serię. Jak wyjdzie nowy farming, to tam będę tą serię raz na miesiąc robić. Tak sobie postanowiłem, e, bo oczywiście tam też będzie dużo fajnych rzeczy rozwala- do rozwalania. I tam to też będę jakoś po prostu w sensie takim, że fajnie to będę robił. Wszystko dokładnie i wiecie. Bo tutaj zawsze tak mało tego wszystkiego ustawiam. Yy, dobra. By to w taki sposób ustawię. Dobra, wiecie co ja muszę tak zrobić? Czekajcie, tepnę się do tego pociągu głupiego. O, teraz się przebiegnę. E, żeby mi sam nie wystartował, bo to czasami się tak dzieje po prostu. Dobra. E, I ogólnie, jak wasze wrażenia na temat nowego farminga, bo ostatnio dałem taką nawet tak na karcie społeczność napisałem propos nowego farminga, bo w sumie nie wiem, o czym pogadać teraz. E, więc to jest najlepszy temat, bo nowy farming oczywiście już niedługo, bo za miesiąc, nawet już nie cały, za dwadzieścia dziewięć dni dokładnie, także e, jak wasze wrażenia? Co prawda jeszcze gra nie wyszła, ale chodzi mi o te wszystkie informacje zebrane, wszystkie trainery, wszystkie te takie informacje po prostu co i jak będzie, nie? Yy, I z tego chcę, żebyście ocenili i prawdopodobnie ja też taki film zrobię, że sam będę to oceniał, bo jak wiecie, tam robiłem już kilka na, te, na temat tego, ale tam też była seria prezentacji maszyn, znaczy nie prezentacji, tylko sprawdzania maszyn, lecz ta seria została przerwana z powodu takiego, że jakoś nie za bardzo mi się chciało ja nagrywać i tyle. Po prostu wolałem sam sprawdzić, bo nie było sensu.
E, tak cały czas robić. Więc, znaczy ja oczywiście regularnie spa- sprawdzam co piątek, jakie tam maszyny wychodzą, ale e, ale po prostu e, nie nagrywam tego. Bo też się py- te, takie pytania były i tak dalej. To właśnie tak odpowiadam. No i jestem oczywiście mega zajarany tym nowym farmingiem, bo naprawdę e, na przykład wygląd zwierząt bardzo fajnie będzie wyglądać, bo ostatnio oczywiście był trainer. Em, I najbardziej mi się podobają świnie, zdecydowanie. Świnie wyglądają epicko. Z wszystkich te, tak jakby najbardziej realniej wyglądają świnie. E, więc e, pierwszymi zwierzętami też jakie będę chciał hodować, e, nie licząc tam, nie wiem, kur na przykład, to myślę, że świnie, bo to jak one są wykonane, to jest naprawdę sztos. E, też sobie z Kamilosem gadaliśmy na temat tego wszystkiego, bo jak wie, jak ktoś wie albo nie wie, oczywiście w farmingu dwudziestej dwójce będą dwie mapy na starcie, oryginalne, i z jednej zrobię swoją na singlu serię, e, a na drugiej mapie zrobimy serię po prostu na multiplayer z Kamilosem po prostu. Nie wiem, jaką ta seria będzie miała nazwę, e, ale jakąś tam na pewno. Dobra. Tak to na razie ułożyłem, trochę tego mało, więc jeszcze tego troszeczkę sobie dorespię. Dobra. Oczywiście mógłbym tego dużo więcej wziąć, bo to jest tego bardzo mało zrespione, ale jakoś e, też jak jest za dużo, to wtedy wiecie, e, nie będzie tak fajnie. Znaczy tym więcej to by było fajniej, nie? Ale też o to chodzi, że tym więcej tych kostek i tak dalej podczas uderzenia, tutaj tak jest, to wtedy spadają klatki strasznie, co nie? I, i wygląda to bardzo źle. E, bo tak ostatnio było i mi się bardzo nie podobało, jak to sobie później sprawdzałem w montażu i mi się to nie podobało całkowicie. E, więc tak to wygląda. Dobra, to sobie tak muszę ułożyć. Najlepiej to by było wziąć przyczepę, zrespić te kostki, naładować na przyczepę tą samo zbierając co do kostek i nią po prostu wyładować takie wielkie, tak jakby wiecie, ułożone takie. Wtedy to by fajniej wyglądało, e, ale więcej zachodu by z tym na pewno było. A tutaj chcemy jak najszybciej to robić. E, też myślałem, żeby takie przygotowanie pisaliście, żebym robił poza odcinkiem i od razu na odcinku, tylko że te odcinki to by trwały po dwie minuty e, i by było to bez sensu trochę. E, więc już po prostu postanowiłem, że zawsze na odcinku będziemy przygotowywać e, takie coś. Dobra, trochę tych kostek jest. Czy w sumie więcej mógłbym zrespić. Dobra, zrespię tego jeszcze.
Trochę jeszcze tego zrespię. O kurde, się wywaliło. Dobra, to tak byle jak. E, wezmę. Ja, no i ja ogólnie <laughs> odliczam dni do nowego farminga. Bo jak wiecie, dwadzieścia dziewięć dni. Dzisiaj to, jak oglądacie, bo oglądacie to, to dwudziestego dziewiątego, znaczy nie dwudziestego dziewiątego, dwudziestego czwartego października. Ja to też wtedy nagrywam, mogę powiedzieć, zdradzić w sumie. E, I dwadzieścia dziewięć dni zostało razem z dzisiejszym do nowego farminga, także już niedaleko. E, więc jestem mega zajarany. Ogólnie. Jak widać, tak się to prezentuje. Tyle już tych kostek ułożyłem. Co prawda mógłbym więcej tego ułożyć, żeby to wyżej było. Okej, także możemy iść sobie do pociągu. Ja sobie cyknąłem tylko miniaturkę z tego. Yy, właśnie i zapisałem gierę i cyknąłem miniaturę. No i teraz możemy iść do pociągu i zobaczyć, jak to dzisiaj tym razem będzie wyglądać. Co prawda bardzo mało jest tych kostek tam, ale już mniejsza. Dobra, także my lecimy, rozpędzamy oczywiście standardowo pociąg. Tam walnąłem kostki. I zobaczymy, jak tym razem to będzie się prezentowało. Oczywiście. Tylko żebym znowu tam w montażu czegoś nie popsuł, bo tam chyba w drugim czy trzecim odcinku popsułem w montażu to. E, wiecie, jak powtórka jest i ten to popsułem. Ale już dobra. Zobaczymy, jak to się będzie teraz prezentować. Nie ma tego dużo, ale uwaga. Uwaga, uwaga. O! Jak to poleciało fajnie. Nie zlagowało w ogóle, to jest też dziwne. Bo trochę tych kostek było. Może nie jakoś dużo, bo tak naprawdę to w sumie mało było ich. Ale spodziewałem się, że trochę te klatki spadną. Ale nie spadły. Fajnie. Okej, kostki tutaj się porozwalały oczywiście. No mogłem ich więcej zrespić. W sumie to trochę żałuję, że tak mało ich zrespiłem, ale tak to ogólnie e, wygląda. E, więc teraz zobaczcie sobie powtórkę w zwolnieniu, jak to dokładnie wygląda. No i okej, tym akcentem będziemy kończyć dzisiaj. Tak, tak dzisiejszy odcinek się <laughs> prezentował standardowo, oczywiście wszystko rozdupczone. Teraz tu trzeba będzie drugówkę wezwać, żeby tu posprzątali <laughs> oczywiście, bo ja tego sprzątać na pewno nie będę. A tym akcentem, tak jak mówię, kończę dzisiejszy odcineczek. Kolejny będzie za nie wiem ile, za dwa trzy tygodnie.
bo aktywność trochę spadła. No chyba że podniesie się po tym, no to wtedy będzie szybciej. Ale co? Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, na razie, pa pa.